Jezus powiedział w Ewangelii Jana: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, będzie żył. Od bardzo już długiego czasu nie uczęszczam na cmentarz i nie zapalam znicza. Nie modlę się za zmarłych, bo wiem, że nie ma to najmniejszego sensu. Dzisiaj to my decydujemy, żyjąc tu na tej ziemi, o swoim życiu wiecznym. Nikt nigdy za ciebie nie wymodli zbawienia. Nikt nigdy żadnymi uczynkami nie wypracuje u Boga, żebyś trafił do przysłowiowego nieba, do raju. Nikt nigdy w żaden sposób nie będzie mógł doprowadzić cię do Boga, jak tylko i wyłącznie Jezus Chrystus. To On żył na tej ziemi jako człowiek, zmartwychwstał i stworzył nam wspaniałą drogę do Ojca. Ten sam Bóg w Jezusie Chrystusie zapłacił za grzechy świata, za grzechy ludzkie i zaprowadził to światło tutaj na ziemi, żebyśmy mieli życie wieczne. Tylko i wyłącznie Twoja decyzja może o tym zdecydować, gdzie spędzisz całą wieczność. Ale tylko i wyłącznie decyzja ta ziemska, kiedy żyjesz jeszcze na tej ziemi, kiedy oddychasz, kiedy masz możliwość podjęcia w sercu tej decyzji. Jeżeli Ty dzisiaj modlisz się za zmarłych, to ja zadaję Ci pytanie, po co to robisz? W jakim celu? Czy zapoznałeś się ze Słowem Bożym? Czy jesteś tego pewny, pewna, że Twoje jakiekolwiek tradycje są uzasadnione w Słowie Bożym? Czy jest to nauka Jezusa Chrystusa? Czy jest to ta nauka, którą On wprowadził na tą ziemię? Czy jest to uzasadnione z tym, co On powiedział? Czy jest to zgodne z prawdą? Bo może dzisiaj wierzysz w jakąś fikcję, łudzisz się, że ma to jakąkolwiek nadzieję dla ciebie. To ja jestem dzisiaj w stanie ci powiedzieć, że żyjesz w kłamstwie i w żaden sposób nie dojdziesz tą drogą, którą myślisz, że możesz do Ojca. Jedyna droga to Jezus Chrystus.